Dotychczasowy sposób zagospodarowania odpadów, czyli składowanie na składowiskach, to przechodzi w niepamięć. Trzeba teraz szukać innego rozwiązania. Takim rozwiązaniem jest właśnie instalacja taka jak Międzygminny Kompleks Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Sulnówku, który spełnia wszelkie standardy najwyższej jakości, tak zwany BAT, czyli najlepszej dostępnej techniki. I tylko takie zakłady, które spełniają te wymagania, mogą mieć status w regionalnej instalacji przetwarzania odpadów komunalnych, czyli tak zwany RIPOK.
Operatorem Międzygminnego Kompleksu Unieszkodliwiania Odpadów jest spółka utworzona przez gminy, 100% udziału gminy i oczywiście chcemy, aby tutaj te usługi były świadczone jak dla największej grupy ludzi, jak najwięcej odpadów, żeby tutaj przybywało, ponieważ od tego <laughs> zależą przede wszystkim koszty. Im więcej odpadów będzie, tym łatwiej będzie spółce funkcjonować i wcześniej nastąpi zwrot kapitału. Zakładaliśmy, że uzyskamy dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego na gospodarkę odpadami. Tak też się stało. 15 milionów złotych, jakie otrzymaliśmy z Regionalnego Programu Operacyjnego, było bezcenne. Bez tego na pewno byśmy nie podjęli się realizacji tego dużego przedsięwzięcia, które, co tu dużo mówić, w sferze komunalnej nie jest zbyt dochodowe.
Warunki socjalne dla pracowników, muszę powiedzieć, są rewelacyjne. Dla pracowników sortowni są to szatnie czyste, szatnie brudne, śluzy, jest stołówka, jest wyposażenie, także warunki są bardzo przyjazne dla pracowników, ale również budynek administracyjny właśnie, oprócz funkcji typowo administracyjnej, biurowej, będzie pełnił funkcję edukacyjną. Jest w budynku salka edukacyjna, wyposażona w sprzęt multimedialny.
To jest najmniejszy z możliwych, no ponieważ oczywiście można dopasowywać wielkość instalacji do potrzeb, ale jednak również trzeba kierować się zasadami wynikającymi z prawa i jest to najmniejszy z możliwych kompleksów, które prawo w tym zakresie dopuszcza i my się tym, projektując to, musieliśmy się tym kierować.
Nie było innego wyjścia z sytuacji, bo w przypadku, jeżeli ta inwestycja by nie powstała, to po prostu składowisko, które zatrudniało te 18 osób, uległoby likwidacji, bo przepisy nie dopuszczają przyjmowania odpadów komunalnych w postaci surowej na składowisko. Po prostu automatycznie ten zakład, to przedsiębiorstwo uległoby likwidacji, a odpady z gminy Świecie musiałyby trafiać do innych zakładów, a na cenę w tych innych zakładach mieszkańcy Świecia nie mieliby wpływu. Głównym elementem zakładu no to jest hala sortowania odpadów i hala stabilizacji odpadów. To jest takie serce funkcjonowania tego zakładu. Mechaniczno-biologiczne przetwarzanie odpadów, bo taki jest cel tej instalacji, mówi o tym, no mechaniczne to jest właśnie sortownia, czyli na tej sortowni są wydzielane odpady, które można poddać odzyskowi, a te, których nie można, to są kierowane do produkcji pre-RDF-u, czyli składnika paliwa alternatywnego, a odpady frakcji podsitowej, czyli od 0 do 90, żeby mogły być składowane bezpiecznie, są stabilizowane w hali stabilizacji. Także to jest, wszystko jest pod kontrolą programu komputerowego, sterowane automatycznie, oczywiście z wykorzystaniem ludzkich rąk, bo to jest jednak niezbędny składnik takiej instalacji, ale jest to wszystko bardzo zautomatyzowane, bardzo nowoczesne, no i w związku z tym również przyjazne dla środowiska.
Mieszkaniec Świecia no przede wszystkim zyska to, że mimo tego, że trochę wyższe są koszty zbiórki odpadów w roku 2015 jak w 2014, to tak są niższe jak na terenie innych gmin. Druga sprawa, no jednak w tym miejscu znalazło zatrudnienie ponad 20 nowych pracowników. Jest to duży zakład, już w tej chwili duży zakład pracy, zatrudniający prawie 50 osób i to też jest istotne z punktu widzenia tego, że taka prosta rzecz jak obróbka odpadów komunalnych nie musi być gdzieś realizowana poza terenem gminy. Lepiej, żeby ona była realizowana tutaj przez ludzi, którzy tutaj mieszkają.